Przed rozpoczęciem pracy przygotuj obrazy do wyświetlania w kolejności. Zacznij od umieszczenia slidera na wybranym miejscu na stronie, przeciągając go z bocznego menu spod ikony obrazu. Dopasuj jego rozmiary zgodnie z projektem strony i kliknij prawym przyciskiem myszy na slider. Wybierz Zmień obrazy z kontekstowego menu. Usuń przykładowe obrazy. Po przejściu do zakładki Moje zdjęcia i pliki wybierz przygotowane obrazy. Kliknij Dodaj do slidera. Ustal kolejność slajdów. W razie potrzeby można zmienić kadrowanie pojedynczych zdjęć obrazu. Animacja przejścia obrazów daje się dostosować w zakresie wyglądu, czasu przejścia i czasu wyświetlania pojedynczych obrazów. Wybierz obraz ze slidera i zaznacz w ustawieniach slidera opcję Wyświetlaj opis. To dodaje do panelu ustawień nowy tryb edycji Tekst na obrazku. Wpisz tekst, który ma się pojawić ze zdjęciem. Zmianą punktu zaczepienia zmień pozycję tekstu na sliderze. Zmiana szerokości tekstu możliwa jest tylko poprzez zmianę liczby pikseli w menu położenia i rozmiar. Dla zwiększenia jego czytelności można dodać kolorowe tło albo półprzezroczystą aplę w ustawieniach tła. Możesz zastąpić wygląd bocznych strzałek dowolnymi obrazami lub ikonami. W tym przypadku użyjemy banku ikon, wyszukując angielskie tłumaczenia do przodu i do tyłu.
Odsuń nowe strzałki od krawędzi. Tekst ma własne efekty pokazania i ukrycia. Dlatego zmień typ z ukazania na przylot z lewej, by dopasować jego pojawienie się do ruchu slidera. Po dodaniu do slidera efektu Ken Burns, zdjęcia zaczynają się powoli przewijać i przesuwać, dodając im dynamiki. Na tym zdjęciu wygląda to, jakbyśmy wchodzili w głąb sklepu z winylami. Po więcej zapraszamy na naszą playlistę efektów WebWave.